Zagryzałem zęby, bo od roku czułem strach. Rozwalili mi psychika, się nie chcę bać. Uwięziony w domu, by nie być na fotach. W mojej głowie znowu kontrolę ma! Chciałem być za, nim pokochałem cię. Każdy, kto mnie zna, widzi jak zmieniłaś mnie. Późna noc, mam już dość, się przejść. Jasny włos przy mnie krok, pada deszcz, Bo yeah. ten głupio piszę, że to fake. Czego bym nie zrobił zawsze źle? Plotki, plotki, wszędzie na mój temat. Szczęścia, czasów, pomagałaś mi zbierać. W się tłumaczę, dlatego siedziałem cicho. Według was ja jestem winny, no bo odnalazłem miłość. E, czuję wciąż gniew, czuję wciąż stres. Nie chcę już oglądać się. Było mi źle, było ci źle. Ale to za nami, bo już nigdy nikt. Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili, nie przyjmujmy się już nimi Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Nikt nie zabroni mi nikt Tyle sobie wymyślili, nie przyjmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Mam dość. Publiczne związki to nie dla mnie Każdy pragniemy w tłumaczeń, każdy nie słuchacie Jak Co za takiego nie macie Bo rzadko który z was mnie widzi jak płaczę Patrzą po okna, czy jestem sam, błyszkam mu aparat Ja nie mogę spać, jaki adres mam Widzę kiedy się obudzę w komentarzach na YouTubie Znowu nieznajomy bianusz Nie ma go naprawdę Warte. Ciągle piszą bez empatii, że to przecież cena sławy I normalizują wszędzie, że jestem prześladowany Cieszę się, że jesteś obok, stworzyliśmy własny ozy Choć stracili te 42 gramy e, czuję wciąż gniew, czuję wciąż stres Nie chcę już oglądać się Było mi źle, było ci źle Ale to za nami, bo już nigdy nikt Nikt nie zabroni mi Tyle sobie wymyślili Nie przejmujmy się już nimi kłamstwa, których już nie chcę znać Nikt nie zabroni mi nic Tyle sobie wymyślili Nie przejmujmy się już nimi Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać To mój ostatni statement, nie było uczuć do maja olewam to co gadają To co ja mówię to prawda Zabolało mnie jak nigdy Nie chcę naszą relatą wyglądać i krzywdy o pierwsze pół roku, dziś sobie na mój PR Po prostu chcemy mieć spokój, nie się dłużej ukrywać więc wszystko co mogę, przecież do szczęścia mam prawo I widziałem jak cierpiałaś i co pisali do ciebie Podziwiam, że jesteś twarda, bo już dawno serce pękło mi Słuchaj, ej, i nie chodzi mi teraz wcale o szukanie winnych, po prostu dajcie nam spokój, chcemy zagoić te blizny patrzę każdego wieczoru, kiedy znów widzę jak płaczesz wiem, że już będzie inaczej. Części twój uśmiech zobaczę widziałem wszystkie djemy, te wszystkie kur... Szma widziałem wszystkie djemy nawet te do twojej mamy To chore, bo nawet mamy życzyły w necie Ci śmierci krzywdzili bez konsekwencji Ja są przykładem dla dzieci, przecież nikogo nie raniasz a ciągle ranią cię wokół Ej, w ekipie nikt nie miał problemu więc proszę, dajcie jej spokój.